Cześć, zapraszam Was na sklep moto retro press kapsel kropka p l, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy Polonez, Polonez Borewicz, biały, Polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem.
Lato, lato wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Lato, lato wszędzie.
Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na nowy film z moim polonezem. Przyszło lato, więc teraz troszeczkę takie kosmetyczne rzeczy będę robił, takie jakieś drobne poprawki, drobne tutaj usprawnienia, coś tam wymienić, tego wstawić, jakieś tam plasticzki czy coś. I właśnie chciałbym właśnie też parę rzeczy też tutaj opowiedzieć, jakie są plany. No, teraz mamy lato, więc, więc można sobie tak luźniej, bardziej czas pospędzać, a jakieś takie poważniejsze rzeczy to ja robiłem wcześniej, gdy było zimno. Ale tak jak już mówiłem na poprzednich filmach, już remont tego samochodu uznaję za zakończony. Wszystko zostało wymienione, to co ja bym chciał, i hamulce przód i tył, i, i sprzęgło nowe, i simmering. A, co tu jeszcze nie było wymieniane? No oczywiście do perfekcji to nigdy tego samochodu nie da się doprowadzić, gdy jest jeżdżony, gdy się nim jeździ, gdy ja nim jeżdżę codziennie do pracy razem z Dominiką. No jest po prostu eksploatowany, więc zawsze coś będzie się zużywało czy niszczyło, ale no nie jest to samochód do muzeum, tylko samochód do jazdy. Także ja uznaję ten remont za zakończony. Teraz będę mówił, tak jak mówiłem, będą poprawki kosmetyczne. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym yy, zrobić, taką kosmetyczną, tutaj mam sobie, kupiłem takie plasticzki. No, nie chcą wyskoczyć. O! Kupiłem takie plasticzki z innego Poloneza do, jako, yy, jako są to uchwyty, są to uchwyty do tylnej półki. Zaraz to sobie wstawimy. Jestem teraz też na myjni, więc yy, yy, wymyjemy sobie teraz też samochód, żeby ładnie wyglądał. O, tu jest myjnia dwadzieścia cztery H Echrle. No, najpierw go sobie troszeczkę wymyjemy, żeby lśnił i wyglądał jakoś, bo przyszło lato, także niech ta piana podziała.
No i tak wygląda wymyty. Elegancko. Yy, wrócił w moim samochodzie wiatraczek. Wrócił. Mam zamiar kupić jakiś lepszy, ponieważ on jest słaby. Może ktoś z was coś mi doradzi, jakiś mocniejszy, żeby był. Tylko pytanie, czy da się mocniejszy kupić do gniazda tutaj, które ma chyba dwanaście woltów zapalniczki. No co, z racji, żeby nie pękała mi deska, to wróciła folia, którą z przodu zakładam. Zastanawiałem się, bo prawdopodobnie w tym roku jeszcze pojedziemy gdzieś na wakacje nad morze, czy gdzieś to, żeby jeszcze z tyłu taką folię też na tylną klapę przymocować. Po prostu samochód, żeby raz się nie nagrzewał, dwa, żeby się nie niszczył w środku, nie parzył się od tego upału. Więc być może jeszcze taką folię na tył kupię. To drogo nie kosztuje, tam dwadzieścia trzydzieści złotych, to co to za pieniądze są, praktycznie żadne. A jak ktoś naprawdę już jest oszczędny, to może równie dobrze karton z tyłu postawić, zgiąć go w taką harmonijkę i żeby stał i żeby się nie nagrzewało z tyłu. Zresztą z przodu to samo można taki karton taki sam zrobić. Pytanie tylko, czy dla kogoś to nie będzie zbyt wieśniackie. Taki chyba zwykły jakiś biały karton. Tak kiedyś robili ludzie w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, pamiętam to. Stawiali takie zwykłe kartony. Yy, dlaczego wspomniałem o wiatraczku? Nie to, że chcę się pochwalić albo takim duperelu tutaj mówić. Kupiłem klimatyzację do Poloneza. Tak, kupiłem. Wprawdzie trzeba ją troszeczkę zregenerować i tam parę rzeczy usprawnić. Tam jedna rurka jest też, do, nadaje się do spawania, a ona jest prawdopodobnie aluminiowa, więc będzie trzeba gdzieś to zrobić u jakiegoś fachowca. Yy, Jeszcze o tym odcinek osobny oczywiście nagram. Yy, Pytanie tutaj do osób, które chciałyby mi pomóc, najchętniej z województwa mazowieckiego, chętnie dojadę, żeby tę klimatyzację zainstalować i zrobić podłączenie elektryki, czyli tutaj przewody wszystkie. Mam też panel ten z napisem A C, czyli Air Condition. Będzie wkrótce Polonez z klimatyzacją, jak normalnie, jak się cieszę, to będzie jeden z już naj-, najbardziej dopicowanych Polonezów w Polsce. Bardzo się z tego cieszę. No więc jeśli ktoś chciałby mi pomóc, może ktoś właśnie zajmuje się profesjonalnie montowaniem klimatyzacji albo parę razy w życiu to robił, chciałby mi pomóc, to będę Bardzo wdzięczny. Oczywiście zapłacę pieniądze, żeby nie było, że tutaj yy, na krzywy ryj chcę się wbić i żeby ktoś mi to zrobił za frajer. Nie, nie, to normalnie zapłacę, no ale proszę się do mnie odzywać. Mój telefon pięćset siedemnaście pięćset osiemnaście trzysta dziewięćdziesiąt trzy lub na maila oskar trzysta czterdzieści cztery małpa w p kropka p l albo na messengerze Moto Retro Press albo na mój prywatny Oskar Wądołowski. Wiadomo, jak mnie znaleźć, jestem mobilny, wszystko czytam, wszystko zawsze odpowiadam. Także yy, to tyle, no. Wstawimy sobie teraz to. Yy, a, jeszcze jedna rzecz, w sumie taki drobiazg. Przecież byłem przecież trzeciego maja na, na tym, na zlocie Polonezów. Myślę, że wielu z was, którzy to ogląda, też było. No i kupiłem tutaj wlepki, których jeszcze nie nakleiłem, bo nie było czasu. To jest właśnie czterdziestopięciolecie, drugi rajd Poloneza, zaraz to sobie nakleimy. I dokupiłem parę starych wlepek, ale nie mam wszystkich. Może ktoś z was byłby mi w stanie pomóc, bo tam wszystkich chyba nie było. Jeśli ktoś z was ma te stare wlepki, na których ja byłem na tych zlotach i chciałby mi dać, sprzedać czy coś, to, to będę też wdzięczny. Tutaj siedemdziesięciolecie F S O, no byliśmy tam wtedy. To chyba Borewiczem byłem wtedy, to film jest u mnie też na kanale. Dwie sztuki mam. I Soplicowo trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego to wtedy, kiedy pierwszy raz byłem na pierwszym moim zlocie. Yy, świeżo po kupieniu tego Poloneza, bo ja go kupiłem w styczniu, a to było w maju, więc ile? Cztery miesiące później pojechałem na ten pierwszy mój zlot. Jeszcze tutaj antykowidowy. Wtedy wiadomo, były te wszystkie restrykcje i Filip, który to organizował, to bał się tam tego, no to takie zrobił taką antykowidową, tam wszyscy w maseczkach biegali tego, nie? No nakleimy sobie to zaraz. Najpierw jednak yy, może zrobię sobie te plastiki. Zobaczymy, które tam są połamane, bo niektóre są całe, niektóre nie. Zaraz sobie zobaczymy i to, to wstawię. Jeszcze pokażę zaraz je z bliska. No tak to wygląda. Są dwa takie szerokie, dwa takie dzióbki i dwa takie dzióbki. Razem tego jest sześć, czyli po jednym na każdą ze stron. Idziemy zobaczyć, które tam nadają się do wymiany. Ściągnę tylko uchwyty od półek tutaj. I patrzcie, o co chodzi. No może w ogóle całe półki na razie zdejmę. To może na razie po prostu tak dam sobie tu. A te są całe, to nawet nie wiem, czy jest sens je wyciągać. Te najdłuższe dzióbki. Tu są połamane, o. Te okrągłe, a te też takie nie za bardzo, chociaż one całe chyba są, tylko że latają na boki. Może tylko wystarczy dokręcić śrubkę. Zaraz zobaczymy. I tu faktycznie też połamany, więc tylko tych dzióbków mi brakuje, właśnie żeby ta półka się trzymała, bo ona też trzeszczy, jak, jak nie ma się czego trzymać. I to można faktycznie też dokręcić, więc tylko to muszę praktycznie wymienić, ale te zostawię sobie. Więc potrzebne są tylko te do wymiany, tak jak mówiłem, ale najpierw sobie dokręcę te. No, zobaczmy.
No, luźno chodzi. Tylko, no, już się nie ruszają. To fajnie, o to chodziło mi. Wystarczyło lekko dokręcić. Oczywiście, żeby ładniej było, to mogę i tamte wstawić, nie? Ale na razie sobie przetestuję to w taki sposób. Bez na razie wymiany. One po prostu są ładniejsze. Wymyłem je też. Dobra, to teraz trzeba te odkręcić, ale to wypadałoby znowu też półkę ściągnąć. Trochę inaczej jest to mocowane w starszych modelach Polonezów, w Borowiczach, w akwariach, chyba w Caro też troszeczkę inaczej. Dobra, więc te dziadostwo usuwamy. Jeszcze. O, całe połamane. I to się urywało, zresztą jak ktoś tego nie szanował, albo nie wiedział, jak to jest zbudowane, to się urywało. Zobaczmy teraz tylko, czy obojętnie którą stroną to można wstawić. Chyba tak, one chyba są z dwóch takie same, chociaż o, patrzcie, ten też jest lekko połamany. E, szkoda. Więc długo nie podciągnie u mnie. Jest łamany niestety, taki, taki się trafił. No to się łamie po prostu. To nic. Ale chyba stroną dowolną można, z tego co widzę. Chyba to nie ma znaczenia. To można też dorobić na jakiejś drukarce trzy D, czy coś podobnego może dokupić gdzieś. To kiedyś też chciałbym w ogóle zdjąć. Jeszcze w sumie też nie wiem, jak jest to mocowane, bo nie odkryłem, gdzie tu są jakieś śruby. Ale wymyć to po prostu. Tego elementu, odkąd ten samochód mam, nie myłem, a na przykład tutaj trochę syfu jest, prawda? Ewentualnie samą tą kratkę wyciągnąć. No może teraz tego nie chce mi się robić. I to wymyć po prostu. Też jakieś, o widzisz, są różne ślady. Ja lubię być pedantem, żeby wszystko było czyste. Tam chyba są śruby też od tamtej strony, bo widziałem, gdy się składa fotel. No to się zrobi któregoś razu. Prawdopodobnie nigdy to nie odkręcane nawet było. Dobra. I drugi. Wkładam.
Jeszcze raz. Bo śrubka poleciała, to nic. No, teraz będzie. Może być. Dobra. To było teraz, czekaj, odwrotnie. W taką stronę, w tamtą stronę. Te półki też bym chciał doczyścić, ale nie wiem na przykład właśnie, czy na myjni one by się nie poniszczyły, bo są jakieś. Ja to kupiłem od trzy lata temu od Jarosława Iwaniaka, ale no widać, że są jakieś takie brudne tego, nie? W niektórych miejscach. Bym to wymył. Jestem na myjni, prawda? Ale ja się boję, czy to się nie rozpierdzieli. Jakby ktoś mógł dać znać, czy to się nie rozpierdzieli, bo to jest w końcu dykta. O, na przykład jakbym ja tutaj polał wodą, czy to się to nie odklei, bo to jest dykta, na którą jest naklejona wykładzina. Dykta, deska, jak zwał. Tak zwał. A wiecie co? Te można też dokręcić, bo luźno latają. Więc na spokojnie. Może tak kamerę dam. Tutaj. No, od razu lepiej. Tak samo tu. No, jeszcze kawałek. Dobra. No to jeszcze raz zakładam. No i tu fajnie już wchodzi. A tu trzeba tam docisnąć. Weszło. O, i zobaczmy. Tak. Trzyma się. No ten jest niestety ułamany trochę, więc słabo się trzyma. No, trzeba będzie dokupić lepszy kiedyś, ale i tak lepiej niż żeby w ogóle latało, tak jak wtedy, prawda? No i dobra, teraz ta.
Tutaj też tak luźno to chodzi. Ja zaraz sprawdzę, czy ten nowy uchwyt, który mam, nie będzie lepszy, bo ten jest też chyba lekko pęknięty. Zaraz pokażę wam. Nie wiem, czy to widać. Zaraz zobaczymy. Tak z ciekawości. Przecież mam je tutaj ze sobą. To są te. Tak? Tak. Czy on będzie lepiej trzymał? No zobaczmy. No pewnie, że lepiej trzyma. Twardo. A ten jest wyrobiony już, rozciągnięty. To wymienię te też w takim razie. No to może teraz kamerka, tak? Dobra. Jeszcze postaram się pokazać do kamery. Ten stary jest tutaj. Wyrobiony, rozciągnięty, ten też używany, ale mniej. Dobra. Siedzi. Teraz druga strona. Odkręcam tutaj. Może wyżej kamerę, o tak. Widać? Tutaj. Dobra, siedzi. No to zobaczmy.
No i elegancko jest. Jest zajebiście, twardo, sztywno. O to mi chodziło. Taka tylko przerwa tutaj jest między tymi półkami, ale na to to już chyba nie da się nic zaradzić. No bo tam wszystko dobrze siedzi. No ten niestety tylko luźno chodzi. I nawet o, się odkręcił. No po prostu on jest... A może mocniej go dokręcę, zaraz zobaczymy. Ale nie wiem, czy to coś da, <laughs> zaraz zobaczymy. Nie, on luźno chodzi, po prostu jest taki już wyrobiony. No trzeba ten będzie gdzieś dokupić. Jak ktoś z was ma coś takiego, to dajcie znać, chętnie tutaj bym robił. Mogę to dokupić, ale to... Będę musiał cały komplet znowu kupić, a nie cały jeden taki plasticzek, prawda? No ten niestety lata trochę jest wyrobiony, szkoda, no. No trudno. A ta przerwa, no trochę takie spasowanie, zobaczcie, tutaj mniejsze, tu większe. Może po prostu półki też się odkształciły przez lata. Bo może to byłoby bardziej tak wygięte. No nieważne, no to jest Polonez, wiadomo. Różne takie niuanse mają prawo być w nim. No to teraz to zawieszam. Tutaj to muszę chyba sobie pomóc, bo... O. Tak. I druga strona. Też muszę podciągnąć. Dobrze. I są jeszcze takie rzeczy, które mi nie do końca działają. To z tej strony chyba mi działa. No bo tu jest taki dzyndzelek na końcu, nie? I można to, dopiero niedawno to odkryłem, schować w to. Wtedy ten sznurek tak jakby nie wisi. Postaram się to pokazać. Trochę tylko klapę muszę obniżyć. I to się wkłada, zdaje się, tędy. I zahacza się tutaj. O, gdy idzie do góry, to ten sznurek nie wypada. Natomiast tutaj ten dzyndzelek jakiś jest też wyrobiony. I jak zahaczam to, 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 to wylatuje. Zaraz pokażę. Może tak kamerę postawię, bo muszę trzymać klapę. W ten sposób, o. No i widzisz, wylatuje to z jakiegoś powodu. Jak ktoś ma jakiś pomysł, jak to zrobić, żeby nie wylatywało, coś tu przyczepić, jakąś grubszą taśmę chyba, czy coś takiego, ale może ktoś ma lepszy pomysł. Wtedy nie wyleci. Po prostu tak, taki jaki, jako taki bajer, bo przecież to, kto to na to zwraca uwagę tak naprawdę. O, i widzisz? I wypada. Więc no, coś tu trzeba przyczepić. Ja myślę, że jakąś taśmę izolacyjną tak dookoła to okręcić i nie będzie wypadać, ale może ktoś ma lepszy pomysł, jakiś bardziej estetyczny. No dobra, idziemy do środka.
Taki mały detal, trochę się spociłem, bo jest około trzydziestu stopni. I to lato w końcu. A z tym uchwytem to jeszcze mam pomysł. Dam taką podkładkę, zaraz zobaczymy, czy to coś zmieni. O, podkładeczka jest. No, zobaczmy. Chyba jest lepiej, ale i tak jest połamany, więc trzeba go innego, bo o, zobacz, on tak chodzi. Tutaj, po, po prawej stronie, widzisz? Po prostu jest pęknięty, no ale tak jakoś się trzyma. Z drugiej strony też. O, teraz docisnąłem. No i dobra, zamykam tutaj klapę. Z innych takich detali chciałbym w końcu ten spoiler zrobić, bo został zrobiony wtedy źle i pękają. Po prostu pęka lakier, farba i są takie różne odpryski. Chciałbym to zrobić porządnie, bo mam przecież te naklejki, zaraz wam pokażę. Ten Polonez Caro Plus i jeden sześć G L I, które tu powinno być. Tu jeszcze jest jeden odprysk. Ja to wtedy ratowałem, żeby to jakoś wyglądało, ale trzeba to zrobić jakoś lepiej. Mam pewne pomysły, jak to zrobić. Zobaczymy. No to co, teraz może naklejki. To i to i to, a tę jedną na Borewicza sobie nakleję. No i jakby ktoś może miał te y, pozostałe nalepki z tych pozostałych zlotów, których ja nie mam z, z ostatnich trzech lat, to dajcie znać, no fajnie by było mieć. Po prostu jakoś wtedy nie udało mi się tego kupić. Nie było po prostu, już chyba wszystkie zostały wyprzedane. No to pierwsza. Tutaj może. O. Nie wiem, czy dam radę to z kamerą zaraz. No. Miejsce powoli się kończy. No i ostatnia.
No, coraz więcej tego. Jeszcze parę się zmieści. Jak mówiłem jeszcze raz, jak ktoś ma te stare wlepki, chciałby mi pomóc, proszę się odzywać do mnie. Fajnie. Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation jeden, PlayStation dwa, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset V H S, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.